Wszyscy karierowicze robią łe! Wszyscy karierowicze robią ło! A to był najbardziej cringe'owy wstęp do kariery Fiorentiną, w której bardzo serdecznie was witam. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę i subskrypcję e, oraz oczywiście, że, że miło spędzicie czas, no bo to jest tak naprawdę najważniejsze. No ale zakładam, że jak miło spędzasz czas, to zostawiasz łapkę w górę i subskrybujesz, bo chyba nie obejrzałbyś tego kanału bez subskrypcji, prawda? E, chyba nie pozwoliłbyś na to, żeby twój przycisk suba był czerwony, albo żeby... żeby nie było lajka pod tym filmem. Ehm, dobra, dostajemy kontrofertę w związku z zapytaniem, które złożyliśmy w poprzednim odcinku, ehm, a mianowicie wiemy, że Mohamed Kudus kosztowałby nas osiemdziesiąt milionów. Tyle chce Ajax, ale my tyle nie chcemy. My chcemy tutaj dać sześćdziesiąt milionów plus procent od sprzedaży. To może być nawet jedna czwarta od ewentualnej sprzedaży. Ja nie mam z tym problemu. Zobaczymy, jak się obrażą, to mamy jeszcze wiele czasu na to, żeby ich przekonać. Zaproponuj nową kwotę. sześćdziesiąt milionów. Szkoda, że nie można zrobić tu kontrol C, kontrol V, bo coś czuję, że chwilę to potrwa. No chyba, że już teraz się obrażą. O, proszę bardzo. To już jest kierunek, w którym my chcemy iść. sześćdziesiąt trzy miliony. Zobaczmy, co nam powie e, zespół z Amsterdamu. sześćdziesiąt dziewięć dziewięćset. No to spokojnie, słuchajcie. Jakby nie ma czym się tutaj absolutnie stresować. sześćdziesiąt pięć milionów to jest moja propozycja. Co wy na to? Okej. Nie spodziewałem się, że się obrażą, przyznam szczerze. E, ale dobrze. Luz. Jakby nie mam tutaj dużych problemów z tym, bo e, mamy jeszcze dużo czasu e, i wiecie, na tym polegają negocjacje, że warto e, negocjować ostro. Binio, Brignola, rozmowy spełzły na niczym, Sissoko odchodzi do Villarreal, to bardzo mnie cieszy, bo e, to byłaby absolutna kula u nogi, gdyby e, Sissoko u nas został, bo zwyczajnie z tym gościem no byśmy no, nic nie mogli zrobić. E, akceptuje kontrakt Felipe Anderson, ale do nas nie przejdzie, ponieważ on chce być zawodnikiem ważnym. A ja nie widzę go będącego zawodnikiem ważnym. Ile ty masz cech, chłopaku? Tego już nie zobaczymy. Hmm. No bo troszeczkę mnie martwi, jakby... Hmm. Hmm, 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 hmm. Inaczej. Teraz jesteśmy absolutnie bez skrzydłowych. I to tak totalnie. Znaczy mamy dwóch podstawowych i nie mamy nikogo na rezerwę. Więc jeżeli to ma być piłkarz ważny, to wolałbym, żeby był lepszy niż Anderson. Tak więc chwilę musimy zaczekać. Te rozmowy nam się wywalą. Ym, ale my pewnie ściągniemy tam kogoś lepszego. I, i tyle. Souček przechodzi do mm, R B Lipsk, okej. Viviani gotowy do zmiany pozycji, super. Yy, od razu to robimy. Yy, bo wydaje mi się, że tak jak mówicie, on tutaj zyska na tej zmianie. Tak jest, siedemdziesiąt siedem ma już ocenę ogólnej, więc super sprawa.
Co, co prawda sprawia to, że nie mamy troszeczkę S P D już takiego nominalnego poza Lucasem Torreirą, ale wydaje mi się, że Neves cofnięty na tego S P D da sobie radę. Jakby wydaje mi się, że jest okej z tym S P D, że, że, że powinno być spoko. Zresztą potem zobaczymy, jaką przyszłość ma Viviani. Viviani ma niezłą przyszłość, będzie grał spokojnie. Zobaczmy, co się tu dzieje dalej. Koniec negocjacji z Andersonem, ale spokojnie, to jest drugiego sierpnia, więc naprawdę jest jeszcze dużo czasu. Zobaczmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o sezon. Ile mamy teraz dni? dziewiętnastego gramy pierwszy mecz z Hellasem Verona. Tak więc teraz naszych piłkarzy do szesnastego czeka absolutny zajazd. Tak więc tu mamy trening, e, tu mają e, trening, tu mają odpoczynek z rodzinami. To wiecie co? Zróbmy tak. Tu niech dostaną odpoczynek i tu niech dostaną odpoczynek, żeby weekend spędzili e, z rodzinami, ale potem pięć dni w tygodniu to jest e, zajazd. Tak więc w ten sposób to zrobimy. I do piętnastego, piętnastego też jeszcze będzie trening. Potem będziemy się regenerowali i tak dalej. No, morale będą szły trochę w dół, ale to jest istotne, żebyśmy teraz naprawdę mocno przepracowali ten czas, który, który mamy. Radu zmieni się tutaj z tym yy, Liwakowiczem, żeby on wiedział, że jest podstawowy. Jest Pio Pio. E, no fajnie to wygląda. W ogóle fajnie, żeby piątek, no właśnie, żebyście wy tutaj byli tak, jak powinniście być, bo inaczej to będą potem problemy, że wy nie trenujecie. Tak więc tutaj chciałbym, żeby był jeszcze zamiast... No zamiast Radu po prostu bramkarza będę zmieniał, okej. No i właśnie, środek pomocy to jest też formacja, w której musimy mocno się, której musimy mocno się przyjrzeć, ym, bo cały czas się zastanawiam, jakiego środkowego pomocnika ja bym chciał mieć, znaczy z, środkowego obrońcę, przepraszam, chciałbym mieć, a R B Lipsk, no ale, czekajcie, oni nam dają Tylera Adamsa. To nie jest zły piłkarz, ale zupełnie nas nie interesuje. Eee, no nie, no do Lipska nie... Nie no, znaczy porozmawiamy, ale ja nie widzę tego transferu. Jeżeli nie dostaniemy tu nikogo naprawdę, e, jakby Tyler Adams nie jest złym piłkarzem, ale my go nie potrzebujemy w ogóle. E, innego piłkarza bym chciał. Kogo macie na środku obrony? No nie no, to w ogóle nie ma opcji, ale powiem szczerze, że my po tego Sensiego możliwe, że pójdziemy. To jest bardzo ciekawa opcja na obronę. E, no nie, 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 nie. Tu koniec negocjacji. E, to, to, jeżeli mi dacie, słuchajcie... E, sto, sto pięćdziesiąt milionów, to ja się zgodzę. A zakładam, że nie dadzą nam tyle.
To jest dobry deal. Eee, sorry, jeżeli ja zarabiam prawie sześć dych ponad wartość zawodnika, to to jest dobry deal. Jakby nieważne, czy to było City, nieważne co by to było, to byłby dobry deal. Jedyna sprawa teraz jest taka, że potrzebujemy nowego napadziora i do takiego... Mm, takiego... Mm, więc zobaczymy. Mamy propozycję za Dumbie z Porto, akceptuję, no bo ja, ja nie chcę tego gościa u nas. No jeszcze jest możliwe, że to się wysypie, więc poczekajmy, zobaczymy, co się tu wydarzy. W międzyczasie e, warto by było e, pójść do Lipska, bo, bo wydaje mi się, że ten Sensi to jest, kurczę, fajny gościu yy, na obronę. S, E, N, S, I. Ale coś się chyba inaczej pisało, więc tak właśnie myślałem, że lepiej będzie pójść ten. No nie spodziewałem się zupełnie tej bomby. To jest najbardziej szokujący chyba transfer w życiu, jaki yy, miałem. Taki, że, że w ogóle nie myślałem, że to się wydarzy, no ale to jest, to jest tak dobry pieniądz, że nie możemy z tym dyskutować, słuchajcie. Naprawdę, tutaj ee, nie ma w ogóle... Nie ma w ogóle pola do tego, żeby jakkolwiek powiedzieć, że to jest zły transfer, bo tak jak mówię, jakby przyszedł do nas, jakby przyszło do nas City, to byśmy się też na to zgodzili. Jak się pisze to Sensi? Gdzie on jest? A, bo to jest Senesi, przepraszam. E, kurczę, ale czy to jest wystarczająco dobry? Ja go dam sobie do listy, ale czy to jest wystarczająco dobry piłkarz? No bo w środku obrony nam by się przydał taki naprawdę, wiecie, taki, taki szef, który by, który by trzymał to wszystko w ryzach, bo gdyby zaczął się teraz sezon, no to mamy tak, Martineza Quartę, który jest w fatalnym stanie po kontuzji, mamy Lovato i Kambule, czyli super młodą parę obrońców, no i mamy Piqué, którego ja już nie traktuję jako naszego piłkarza troszeczkę, i mamy Pirole, który jeszcze nie jest na tym poziomie. E, tak więc, no musimy poszukać, musimy poszukać, zastanawiam się, czy na przykład Barcelona, e, a w zasadzie jak wygląda Barcelona, jeżeli chodzi o obronę? Bo to jest ten moment, w którym e, warto by było się im przyjrzeć z tego powodu, że tak, no my mamy tego Piqué, którego chcemy im oddać. E, oni wiem, że mają Boatenga, no ale to nie jest teraz ten poziom, żebyśmy my chcieli Boatenga. E, jest Ronald, e, Ronald Araujo, ale to nie jest ten poziom, bo jakby ten poziom jest dopiero wtedy, kiedy znamy ocenę ogólną. Jest Ben Chilwell, no ale nie ta pozycja. Presnel Kimpembe, ale tutaj zarobki są w ogóle nieosiągalne, tak samo jak Lenglet. Lenglet zarabia trzysta tysięcy tygodniowo, no to jest przecież absurdalne. Jest tu Messi?
Lenglet zarabia dwa razy więcej niż Messi. Wow. Eee, <laughs> no, tego to się nie spodziewałem. A w Barcelonie znajduje się także Romelu Lukaku, ale wątpię, żeby ten chciał przechodzić do nas. No teraz my musimy się mocno zastanowić nad napastnikiem. Nie ukrywam, że powrót do Włoch Ciro Immobile byłby fa- jeżeli by nam się udało Ciro Immobile ściągnąć... Aha. Jak to jest możliwe, że Serie A jest za słaba dla Ciro Immobile, nie? Jakby... Hmm. Ciekawa, bardzo ciekawa teza. Ehm, no nic, musimy się w takim razie zastanowić zaraz przede wszystkim jak e, zaszyć tą naszą pozycję numer dziewięć, no ale co zrobić z tym środkiem obrony, bo tutaj to jest dla nas najistotniejsze, żeby tego środkowego obrońcę jakiegoś fajnego znaleźć. Jest oczywiście Diogo Dalot, który jest bardzo fajnym bocznym obrońcą, którego ja mam w głowie ewentualnie, jakby coś trzeba było, to, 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 to jest. Jest tak, Maksymilian Wober, ale on jest za słaby. No ogólnie nie mamy tutaj na liście żadnego takiego top, top obrońcy. Jest oczywiście Jan Bednarek, ale no, no nie widzę tego transferu, przyznam szczerze. Calabria, e, przepraszam, Caldara to nie jest ten poziom. E, Roger Ibanez to, to też nie jest ten poziom, bo e, no mamy już Kambulę i, e, i, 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 i naszego drugiego środkowego obrońcę. Hmm. Zastanawiam się właśnie nad, w sumie tak jadąc przez ten Paryż, to zastanawiam się nad tą Francją. Jestem ciekawy, kogo oni tam mają na środku obrony w tym P S G. Jest Bednarek, jest Luca Digne, jest oczywiście Dagba, jest Gomez, jest Marquinhos, no ale to niestety nie, no nie widzę Marquinhosa odchodzącego gdziekolwiek. Um, Wagnoman, Walker, Kurt Zouma. No nie, no nie mamy im możliwości wyciągnięcia nikogo, bo mają za mało tych środkowych obrońców, a nie zaproponujemy tak wielkich pieniędzy na przykład Janowi Bednarkowi. No nie, nie, nie widzę tego. Zastanawiam się jeszcze, co robi na przykład w swojej karierze taki zawodnik jak Kostas Manolas, środkowy obrońca, trzydzieści dwa lata. Zostawię go sobie jako doraźne uzupełnienie składu, jako tego czwartego, wiecie, gdzieś któregoś z kolei. Ehm, Koulibaly też mnie interesuje. K O U L Kalidou Koulibaly, tyle samo lat. Atletico Madryt. No nie widzę tego transferu w ogóle. Bo to już, znaczy widzę to, że on by wrócił do Włoch, ale nie wydaje mi się, żeby chciał wracać do północnych Włoch, czy tam do Toskanii, czy, czy gdziekolwiek indziej niż do Neapolu, jakby do tego zmierzam. No i, i problem jest taki, że zawęża się tak naprawdę mocno to grono topowych napastników, topowych środkowych obrońców. Więc tak, żeby jeszcze nie chodzić po tych klubach, po prostu wejdźmy tutaj w tę wytyczną, ją usuńmy i chciałbym, żebyście znaleźli mi jakiegokolwiek środkowego obrońcę, który jest Yy, klasy światowej. To jest jedyna wytyczna. Macie mi teraz przegrzebać, macie na to tydzień, dwa, więc spo-, spokojnie powinni się tacy zawodnicy pojawić. Teraz mamy weekendowy odpoczynek. Moise Kean został sprzedany. Dostajemy ofertę wypożyczenia Vivianiego. Wiecie co, ja go sprzątnę stąd. No ale to, że Moise Kean odchodzi, to jest naprawdę bomba. To jest naprawdę bomba, ale nie bomba w sensie pozytywnym. Chociaż w sumie wiecie co, jakby nie mogę być też niezadowolony z tego, e, jakie pieniądze my zarobiliśmy. To, tak jak my, to był bardzo dobry transfer, jeżeli chodzi o hajs. No tylko teraz trzeba będzie dobrze go zastąpić. Teraz trzeba będzie godnie go zastąpić. Trzeba będzie znaleźć zawodnika, który będzie w stanie nam rzeczywiście tutaj em, przynieść te bramki. Kumbulla nigdzie nie odejdzie. Yy, chociaż ciekawa oferta, że Quincy Promes to, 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 to nie. My z Ajaxem porozmawiamy oczywiście na temat yy, Kudusa jeszcze, ale w, jakby w, w tej chwili mam inny pomysł, bo wydaje się, że tak. Chciałbym przede wszystkim zobaczyć y, Inter ma Gabriela, to będziemy zaraz patrzyli. Ym, Stefan de Vrij, bo to jest piłkarz, o którym ja myślałem już jakiś czas temu. Co się z nim dzieje? Gdzie jest ten Stefan? S, T, F, A, N, D. Stefan de Vrij, trzydzieści jeden lat, Leicester. Nie, no nie, nie chodzi o to, że Leicester, ale wiekowo to już się trochę nie spina. Ehm, tutaj mamy tak, Bena White'a nie, Jeremina nie. No powiem szczerze, że ten Gabriel w Interze wygląda najciekawiej, bo kurczę, oni mają dużo tych środkowych obrońców, bo jest jeszcze Nathan Ake. No mają czterech topowych obrońców. Robiliśmy już z Interem deale. No nie ukrywam, że z, z tych trzech, e, przepraszam, z tych czterech, no to ja najchętniej bym wziął Gabriela. Zarabia najmniej, jest najmłodszy. E, u nas byłby numerem jeden absolutnym. No to jest naprawdę fajny transfer. Jest Ibrahima Konate w Romie. To wydaje się być też lepszy transfer, przyznam szczerze. E, bo mamy... E, bo, bo po prostu jesteśmy fajniejszą dla niego propozycją. No powiem szczerze, że to wygląda fajnie, że ten Ibrahima Konate też jest spoko. E, ja nie mówię tego dlatego, że... Znaczy ja wiem, że Konate jest popularnym transferem, no ale my na Konate patrzymy troszeczkę w inny sposób, pamiętajcie. My patrzymy na niego jako fajnego obrońcę Romy, a nie, że go znamy, wiecie, z naszego świata. Ale przyznam szczerze, że o tyle Gabriel jest ciekawszy, że... Ale nie, nie jest ciekawszy, bo chciałem powiedzieć, że Gabriel ma cechy, ale nie ma cech. Więc o niebo lepszym transferem jest z Romy Konate, który wybrał Włochy nad Niemcami, jak widzieliśmy, bo, bo tutaj Roma, odrzuc- Roma przyjęta, odrzucona Hertha. Ale to jest problem, bo, bo jego nie możemy kupić. Kupić możemy Gabriela, ale my jeszcze poczekamy. Zobaczymy, czy znajdzie nam nasz scout kogoś ciekawego. Felix jest za słaby, bo jeżeli nie mamy tutaj em, ratingu zawodnika, to ja nie zdecyduję się na taki transfer. Rafael Varane.
Ma ofertę z Manchester United. No, Varane jest problemem finansowym, bo sportowo myślę, że bylibyśmy dla niego fajną opcją, no ale finansowo tutaj tego nie widzę. Samuel Umtiti byłby ciekawy bardzo, żeby go wziąć na odbudowę u nas. No powiem szczerze, że ten Umtiti... Ten Umtiti naprawdę mi się podoba. To wygląda fajnie. Albo Umtiti, albo Gabriel. Boję się, że zarzucicie mi, że ja Gabriela chcę kupić, bo to jest zawodnik Arsenalu i, i jakby ten, ale ja go tutaj widzę jako piłkarza Interu i, i w takich kategoriach go rozpatruję. I powiem szczerze, to wydaje się być najlepsza opcja ze wszystkich, bo jest najmłodszy, ma dwadzieścia pięć lat. I w tym momencie transfer Gabriela i Manolasa to brzmi naprawdę dobrze. Wtedy mamy bardzo szy-, chociaż nawet nie, nawet tylko ma Gabriel, no najchętniej bym kupił tego typa, nie? Ale, e, ale Gabriel też zarabia duży hajs. Gabriel też zarabia duży hajs, tylko z drugiej strony Gabrielowi wolę dać hajs niż Umtitiemu, bo ten... Znaczy Umtiti mnie kusi z jednego prostego powodu, że to jest jednak, kurczę, wielkie nazwisko. E, jesteśmy fajnym zespołem my na odbudowę dla niego. W tej, w tej Borussii też już dosyć długo gra. Jest lewonożnym środkowym obrońcą. To jest moim zdaniem idealny transfer dla nas. Co prawda ma jedną, jedyną cechę, która nie wygląda najlepiej, ale to jest to doświadczenie na poziomie Ligi Mistrzów i europejskim, które mi się podoba. Ale on nie odejdzie do nas. <laughs> Hehehe. Jesteśmy za słabi dla Umtitiego, no żałosne. E, no dobra, więc tak naprawdę... A czy De Vrij by przeszedł? Tak z ciekawości jestem, tylko bardzo mnie to ciekawi. Nie, nie wiemy. Dobra, tego, tego nie wiemy. Stefan De Vrij jest no super obrońcą, ale ten... E, no nic, poczekamy. Poczekamy jeszcze, bo może znajdzie się ktoś, kto... Mm, kogo będziemy mogli sobie kupić, e, więc w tej materii jestem spokojny, bo wydaje mi się, że znajdziemy środkowego obrońcę, ale pytanie, co z napastnikiem teraz i to jest e, coś, co powinno mi spędzać sens powiek, bo uciekło od nas kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt bramek. E, patrzę na Manchester City, ponieważ oni em, kupili e, niedawno nowego napadziora, jakim jest Ciro Immobile, więc może by udało się nam wyjąć kogoś, ale jak tak patrzę, no to oni tutaj nie mają żadnego innego ciekawego napastnika. Bez Bustos, no ale to nie jest ten poziom, bo nie ma ratingu, tak? Jest Gabriel Jesus, ale on zarabia ćwierć miliona tygodniowo. No więc tutaj na pewno nie jesteśmy w stanie w ogóle, wiecie, nawiązać do tego. E, więc tego, tego absolutnie nie widzę. Zastanawiam się, słuchajcie, nad tym Kudusem i czy to nie jest materiał na, na, na dziewiątkę. Naprawdę chodzi mi, e, te, te, Ganej, Ganejczyk chyba, prawda? On jest chyba z Gany, prawda? Po głowie. I kurczę, czy nie zrobić z niego dziewiąteczki? Czy nie zrobić z niego... Chociaż to strzelanie jest na poziomie siedemdziesiąt pięć, więc trochę tego nie widzę. Na pewno to jest piłkarz, który mnie interesuje bardzo. I to tak bardzo, bardzo, bardzo. E, Julian Brandt może być środkowym napastnikiem także. No to jest na pewno zawodnik ciekawy.
Mm. No, no ten Kudus to jest fajne wzmo- to jest fajne wzmocnienie ataku. Jakby to wiemy. Ataku jako całości. No ale kurczę, trochę słabo mieć Moise Keana i z całym szacunkiem potem skończyć tylko z Krzysztofem Piątkiem. W realiach tego świata to to nie jest potencjał na Ligę Mistrzów. No widzę, że tutaj powoli mięknie ten Ajax. Mam wrażenie, że oni widzą, że tylko my tego Kudusa chcemy. I proszę bardzo. To już jest dużo lepsza oferta. Ja wiem, że jest procent od sprzedaży, ale to jest procent, który ja zaakceptuję. No i to jest naprawdę ciekawy transfer. To jest naprawdę duży transfer. Akceptujemy oczywiście to, um, że będzie kluczowym piłkarzem. Pięcioletni kontrakt, no mamy do czynienia z dzieciakiem, dwadzieścia trzy lata. To jest dopiero tak naprawdę, wiecie, początek piłkarskiej przygody. Um, kontroferty tutaj nie będzie, akceptuję oczywiście fakt braku klauzuli odstępnego. Mordo, wiesz co? Mm... Bardzo mi się nie... Ja mam wrażenie, mordo, że twój agent to cię próbuje pocisnąć trochę, nie powiem w co. Więc ja bym ci zaproponował taki deal i pieniądze do twojej kieszeni, bo ja się boję, co się stanie, mordo, z tym bonusem, naprawdę. Ja się boję, mój klient liczył na nieco inne. Jedzie mi tu Mino Raiola albo Mendes? Pff, mój klient. Tak, liczyłeś, że se napakujesz pieniędzy do kieszeni, mordo. Nie ze mną takie numery. Czy dostał dyszkę Kudus, czy nie dostał dyszki? To mnie interesuje. E, zobaczmy te numery, no bo to jest zawodnik, który absolutnie zasługuje, żeby na plecach mieć e, dziesiąteczkę. Nie, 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 nie. Zmieniamy ci numer. Ty dostajesz dychę na plecy. No i teraz pytanie, co z tym zawodnikiem zrobić? Znaczy, jak ułożyć system i jak go w ten system wpakować? Środkowy napastnik, okej, napastnik, trochę mniej okej. Ja, ja widzę współpracę Kudusa z Piątkiem albo z innym napastnikiem i, i naprawdę to widzę. Nie chcę z niego robić środkowego pomocnika. Ja chcę, żeby to był piłkarz, który będzie brał udział w rozgrywaniu akcji. Tak więc yy, wydaje mi się, że jeżeli będziemy grali... Czekajcie, ten system możemy sobie... Weźmy sobie centralę składu. I zastanawiam się teraz nad drużyną, gdzie wpływ na ekipę ma wyraźny zawodnik grający na pozycji numer dziesięć. I... Żeby przekop... Ale nie będziemy kopiowali, zrobimy własny, e, własny ten, własne ustawienie. Kiedy kopiuję, to tylko w punktach zero, gdy ktoś powiela kogoś, uważam go za zero. Tak więc, czy bierzemy cztery trzy trzy? To jest moje pytanie. Wydaje mi się, że tak. No i wtedy tu ustawiamy skład tak, jak miałoby to wyglądać. Więc tu Florenzi, W środku obrony Martinez Quarta. Na razie z Lovato, ale oczywiście tutaj to będzie się zmieniało. Lewa strona to Cornet niepodważalnie. Na środkowym pomocniku ofensywnym Kudus, tu Torreira i Locatelli. No, powiem tak. Widywałem gorsze środki pola, a mamy jeszcze w odwodzie Sensiego, Fernandesza i, Neve, i Nevesa, więc naprawdę to jest piękna sprawa, plus oczywiście nasz młody Viviani. Prawa strona to oczywiście Berardi. Na ataku, no właśnie, e, bo to by wyglądało tak, czyli tu na razie byłby Piątek. E, Kudus ma minus. Hehe, nawet nie czuję, kiedy rymuję, więc potrzebujemy jeszcze napastnika i środkowego obrońcę. No, słuchajcie, dla wszystkich, którzy sobie śmieszkowali, że ja się rozsprzedam, no to ja się teraz rozkupuję i to tak mocno. I potrzebujemy, naprawdę potrzebujemy tego środkowego obrońcy i napastnika i, i, i to jest coś, co, co, co jest, jest teraz naszym must have'em. Obiektem zainteresowania jest Kostas Manolas. Eee, no ja nie ukrywam, że ja bym go bardzo chciał, bo to jest taki gościu, który kurczę jest pewniakiem w tym calcio. Ale z drugiej strony... Hmm, czy ten przeszedł dopiero co? Nie przeszedł dopiero co. Mam ogromną ochotę Romie tego Rubena Diasza podebrać. Jeżeli byśmy podebrali Romie tego Rubena Diasza, to naprawdę byłoby coś. Czy my mamy pieniądze na taki transfer? Na pewno mamy, słuchajcie, na pewno mamy, no bo sprzedaliśmy, kurczę, Moise Keana, no. Sprzedaliśmy Moise Keana, więc, więc myślę, że finansowo to no właśnie, cały czas jesteśmy na zyskach, nie? No zobaczcie, jak to wygląda. Nadal zarabiamy dwa razy więcej niż wydajemy. Jezus Maria. Jak wygląda historia transferowa? No jest to duża przebudowa, ale to jest jakby, to jest wskakiwanie na poziom wyżej. Tak wygląda teraz wskakiwanie na poziom wyżej nasze, więc uważam, że ja jest, że naprawdę jest pod tym względem okej. Okay. I, I możemy być zadowoleni z tego, jak, i, i jacy zawodnicy też przychodzą. Um, dobra, pójdziemy po tego Diasza. Wydaje mi się, że to jest dobry transfer dla niego. No bo jesteśmy we Włoszech teraz krokiem wzwyż. I to będzie pokazanie innym klubom, że hola, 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 hola. My, my, my w tym roku idziemy po mistrza. Że co? Mordo! Co? Środkowego obrońcę kupimy jutro. Ja przepraszam, ale nie chcę prowadzić odcinka na kanale o poziom niżej. Czy cokolwiek innego. No co za głupota!